No jak zostało powiedziane, sprawozdanie rozpoczyna się od stwierdzenia nieprawdy, czyli że zasadą, zasada rozdziału Kościoła od państwa jest główną zasadą konstytucyjną na całym świecie. No, nie słyszeliście Państwo, że na przykład królowa Wielkiej Brytanii jest głową kościoła anglikańskiego, że są kościoły protestanckie związane z ściśle, mniej lub bardziej ściśle z państwami. Nie słyszeliście o Watykanie, o Arabii Saudyjskiej, naprawdę, no, to są jawne bzdury po prostu. Poza tym to sprawozdanie tak naprawdę jest na, nie, nie na temat w dużej części. Jak zaczynamy wymieniać grupy prześladowane, to natychmiast dodajemy kobiety, dziewczęta, osoby ze względu na ich orientację seksualną i tak dalej. Czy jeśli piszemy sprawozdanie o prześladowaniu kobiet, to dodajemy tam chrześcijan? No nie, dlaczego w drugą stronę robimy w ten sposób? No tylko po to, żeby pokazać, że dla Unii Europejskiej tysiącletni Kościół chrześcijański jest niczym więcej niż jakaś organizacja feministyczna, związek filatelistów czy, czy cokolwiek. Więc poseł Grzyb, naprawdę nie wiem, czy P S L jest dumny i chwali się w Polsce z tego, co jego posłowie tutaj wypisują.
Thank you, Mister Škripek, for one minute.